No bo jest z nami Julia Gonstaw, specjalistka od makijażu. Cześć Julia, dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
I jest oczywiście z Julią wspaniała pani modelka. Cześć, dzień dobry, witamy.
Też Julia.
Też Julia, dwie Julie.
Też Julia, też Julia, czyli dwie Julie na naszej kanapie dzisiaj.
Dzień dobry.
Julia, jaki dzisiaj makijaż nam pokażesz? Co nam dla nas przygotujesz, dla naszych pań?
Zdecydowanie chcemy dzisiaj i ogólnie w okolicach właśnie tej majówki wyglądać świeżo, naturalnie, żeby to nie był taki, wiecie, weselny makijaż, gdzie rzęsy, gdzie jest, są cienie.
Nieobciążające, prawda?
Dokładnie. Na pewno wiemy, że tutaj będziemy różne rzeczy robić, będziemy czy jakieś sporty, czy cokolwiek, no różne rzeczy tak naprawdę się robi na jakichś działkach, czy grillach i tak dalej, więc fajnie by było jednak wyglądać ładnie.
Mhm.
Kobiety, kobietom jednak to dodaje pewności siebie, więc <laughs> jakikolwiek, że tak powiem, makijaż powinien być, jeśli chcemy się fajnie czuć. Jeśli też jakoś tam zaplanowaliśmy jakieś spotkanie ze znajomymi, z przyjaciółmi czy z rodziną. Dlatego tutaj stawiamy na taką naturę, żeby nie było tego za bardzo widać. A jeśli...
No dobrze, no to powiedz proszę w takim razie, stawiamy na naturę w ciągu dnia, żeby to słońce też tam tego makijażu nie zmyło za bardzo, nie? Bo też potrafi...
Słońce zmywa makijaż?
Dokładnie.
Tak myślałem, że tylko woda zmywa makijaż, przepraszam.
No, skóra się męczy to też,
Tak,
Aha, okej.
prawda?
tak. Ym, oczywiście no, ta trwałość powinna być, aczkolwiek ym, gorsze jest jednak nakładanie zbyt dużo suchych rzeczy, dlatego że ten makijaż później, skóra pracuje, jest elastyczna i w momencie, gdy się śmiejemy, gdy mówimy, gdy jemy, no to po prostu ten makijaż nam pęka na tej skórze, dlatego on musi być bardziej elastyczny, plastyczny. Pewnie gdzieś tam nam się pozbiera, ale lepiej jest paluszkiem powklepywać sobie gdzieś tam i po prostu to będzie i tak lepiej wyglądało niż właśnie taki spudrowany, ciężki makijaż.
To powiedz proszę, co jest w trendach w tym sezonie?
W tym sezonie zdecydowanie róż. Już od kilku sezonów jest to tak, jak na, tak naprawdę najważniejszy punkt naszego makijażu. Już coraz częściej mhm. słyszę od moich klientek, że najważniejszą rzeczą, którą, bez której nie wychodzą z domu, to już nie brwi czy rzęsy, tylko róż. A to bardzo mnie cieszy, dlatego...
Wyglądamy promienniej wtedy, nie?
Dokładnie, dlatego y, ja się cieszę bardzo z tego trendu, bo wygląda to dużo świeżej, ładniej i zdrowo.
Okej, to powiedz, bo ja już widzę, że ty masz. Ty nam opowiadaj i od razu pokazuj też, jak wklepywać, bo ja mam zawsze jednak troszeczkę taki problem, jak właściwie tutaj, żeby jednak trochę się
Tak. <laughs>
Od różu się zaczyna właśnie, tak?
wyszczuplić na tych policzkach.
Cały makijaż?
Mam przygotowaną teraz skórę, bo powiem, co zrobiłam.
Mhm.
Bo przygotowałam sobie skórę tak, żeby już można było, że tak powiem, pracować, wykańczać ten makijaż.
Mhm.
Przygotowałam sobie buzię, nałożyłam pielęgnację, zrobiłam troszeczkę oko i lekko wykonturowałam właśnie takimi kremowymi produktami buzię, żeby nadać jej ładny kształt. I teraz biorę sobie pędzelek, można to zrobić palcami. Ja osobiście, jak robię swój makijaż, wykonuję go palcami bardziej, że tak powiem, te, te wszystkie.
Mhm. Bardziej czujesz w palcach, nie? Tak kobiety mają właśnie.
Tak, no on jest, jeszcze się troszeczkę rozgrzewa ten produkt, więc fajnie pracuje i też Kluczowe jest to, żeby ten produkt był właśnie taki delikatny, lekko transparentny, żeby nie miał bardzo dużo koloru.
Tak, tak, tak.
To jest bardzo ważne, bo jeśli stosujemy takie mocno nasycone, one będą kryć i one już będą bardzo widoczne na skórze, dlatego my tutaj skupiamy się na tym, żeby jednak na szczycie kości policzkowych nakładać sobie takimi klepującymi i w tamtą stronę.
Gdybyś mogła drugi policzek, bo nasza kamera ten drugi policzek właśnie też. O, o, o super, świetnie.
O, w ten sposób.
I nakładamy sobie wysoko, dlatego że wtedy liftingujemy buzię, czyli ruchy wklepujące, dlatego że gdybyśmy sobie przecierały, to byśmy sobie zmieszały wszystko tak naprawdę, bo jeszcze mamy nieprzepudrowane, dlatego wklepywanie utrwala nam jeszcze te warstwy pod spodem i ładnie się nam będzie to wszystko trzymało.
Okej, i nakładamy w tym miejscu. Mhm. Okej.
I nakładamy sobie od zewnątrz, z tego kierunku, czyli od strony mniej więcej skroni do środka twarzy. I im mniej produktu mamy już na palcach czy na pędzlu, no to kierujemy się powolutku tutaj do przodu, mniej więcej do środka policzka.
Do uśmieszków. Ja na to mówię uśmieszki.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Więc uśmiech też nam pomoże tutaj, to fajnie nałożyć.
A pani się pięknie uśmiecha, <laughs> więc ten róż tak jeszcze dodatkowo dodaje tego uroku.
Tak, tutaj. Dokładnie tak. Drugi policzek.
Mhm. Dobrze, czyli mamy ten róż, który sobie nakładamy. No sprawnie to idzie, Julka, tobie bardzo, ale tutaj ekspertka to już Państwo znają.
<laughs>
Julię wielokrotnie się pojawiała na naszej antenie, więc tutaj pełne zaufanie też ze strony naszych widzów. Ale proszę powiedzieć, okej, na, nałożymy ten róż i co na przykład na to oko? Jakie usta? Czy oko bardziej, bo widzę, ty masz delikatne oko o poranku.
Tak. Ja staram się osobiście w swoim makijażu jasno, staram się jasny po prostu jeden cień nakładać sobie na powiekę. I tak też tutaj zrobiłyśmy, że nałożyliśmy jasny, ale on ma lekką drobinkę jednak, żeby coś tam się działo na tym oku. I delikatnie też wykonturowałam sobie to oko bronzerem tym właśnie mokrym, żeby ładny kształt nadać, żeby to oko jednak było większe, ale jednocześnie używam tego samego produktu co na twarz, też na oko, dzięki czemu ten makijaż jest mniej widoczny, mniej taki um, zróżnicowany, można powiedzieć, że jest bardziej spójny. I tak samo też właśnie możemy sobie nałożyć też w kremie na przykład rozświetlacz i dać go odrobinkę wyżej nad ten róż i wtedy mamy efekt właśnie takiego e, ładnego rozświetlenia tej buzi i właśnie dobrze jest to robić takim mokrym, dlatego że on wygląda dużo naturalniej i mniej sucho, mniej jest spudrowany ten makijaż.
Mhm.
Wygląda to dużo bardziej świeżo, naturalnie i też na spudrowany makijaż też możemy nakładać takim.
Hmm. Ja bym właśnie zapytała, bo dobrze, że poruszyłaś, um, Mateusz, czy ty wiesz, co to jest strefa T?
Na twarzy?
Eee, te jak twarz, czy te, że, a czy to jest, a czy to jest taka strefa na przykład, że jakiś, jakiś, nie wiem, nos albo coś w kształcie litery
A, idealnie, no Mateusz Nowak, brawo, proszę państwa.
A, to,
T na
No
to jest dobry kierunek, to jest
przykład, tak?
właśnie, właśnie.
dobry
Tak, tak? Coś w
To,
kierunek, tak,
tym stylu?
to jak to jest z tym pudrem w tym makijażu letnim, jeśli chodzi o tę strefę T?
tak.
Tak czy nie?
E, To jest strefa, e, tak, zdecydowanie zawsze ogólnie polecam jednak dla trwałości, dlatego że to są miejsca, które najwięcej produkują sebum, czyli właśnie takich ala olejków w skórze.
Mhm, czyli tak tutaj w okolicach brwi, nosek.
Tak, tutaj nad brwiami, e, środek czoła, nosek i bródka, to i, e, szczególnie właśnie najważniejsze miejsce to jest nos i przy nosie tutaj policzki. To jest bardzo ważne, żeby to jednak było matowe, dlatego że makijaż wygląda dużo lepiej i nie mamy takie, takich pućków za dużych, bo, bo się robi taki <laughs> tutaj wystający i to, no to
Mhm.
Pućku.
się świeci, to nie, nie wygląda atrakcyjnie zdecydowanie. Nawet właśnie w makijażu telewizyjnym dla mężczyzn też tutaj absolutnie nie może być świecenia, bo to nie wygląda korzystnie po prostu dla naszej, e, kształtu naszego, naszej twarzy.
Czy ja się świecę? Ilonko, świecę się?
Ty się nie świecisz, ale ja
<laughs> W razie co mam
Nie.
myślę, że po tej... Ale myślę tak, no dzisiaj to sami eksperci u nas.
tutaj ze sobą <laughs> do pomocy.
Ale właśnie chciałem zapytać, tak, jak to mężczyzna bardziej praktycznie, jak zrobić, żeby taki makijaż był faktycznie na cały dzień, no bo to, czy to kobieta musi mieć ze sobą tą swoją kosmetyczkę, żeby sobie poprawiać, wiadomo, ale tak, żeby on się w miarę trzymał, prawda, żeby no jednak jemy, nie wiem, coś pijemy, <laughs>
Kosmetyczkę ciężką jak torba z kamieniami, tak? Zawsze tak mężczyźni mówią.
Tak.
coś, coś, nie wiem, coś tutaj jemy właśnie, coś sobie wypijamy, popijamy herbatkę, coś tutaj się, nie wiem, stanie, no i tak, żeby on, ten makijaż faktycznie był taki w miarę na cały dzień.
Y, Osobiście ja uważam, że właśnie to jest kwestia tego przypudrowania tej strefy T, e, dobrego wpracowania tych produktów. Jeśli dobrze je wpracujemy, czyli nie trzemy po skórze, bo to jest tak naprawdę najważniejsza zasada. Jeśli chcemy mieć trwały makijaż, nigdy nie trzemy po tej skórze, M-, tylko wklepujemy. Wtedy ładnie utrwalamy warstwa po warstwie ten makijaż, a nie wycieramy sobie i mieszamy wszystko razem ze sobą. Dlatego właśnie tutaj nawet pokażę, jak wygląda właśnie nawet to pudrowanie tej strefy T.
Tak, tak.
To nie jest takie, tak jak czasami ja widzę, panie sobie tam szybko <laughs> przecierają po tej buzi.
Wiesz, bo to mamy dziesięć sekund na to czasami, nie?
Tak, ale, y, to trwa może piętnaście sekund, a mimo wszystko jest to dużo bardziej utrwalające niż, y, właśnie, y, to tarcie po tej skórze.
Julia, a powiedz proszę, bo to chyba jest takie odwieczne mm, pytanie kobiet na majówkę. No jest woda, niektórzy lubią popływać. Jak to z tym tuszem? Wodoodporny czy nie?
E, Wodoodporny na pewno jest, e, troszeczkę bardziej trw-, e, trwały, bo są też dwa rodzaje. Jest wodooporny i wodoodporny, czyli tak,
O proszę.
Wodooporny i
czyli
Wodoodporny.
wodoodporny.
Mhm.
tak, czyli taki, który mm, nie będzie nam się za mocno zmywał, on jak na przykład jakaś wilgoć czy coś, on też bardzo fajnie schodzi, można powiedzieć takimi bardziej taką warstewką, jak się, jak dostanie się woda, no to on tak nie rozmazuje się,
Aha, o.
Mhm.
ale jednocześnie też łatwo się zmywa, więc jeśli nie kąpiemy się, przypuśćmy, w wodzie, tylko po prostu chcemy mieć bardziej trwały niż taki normalna, normalna taka maskara, no to wtedy ten wodooporny. A jeśli chcemy faktycznie gdzieś tam wiemy, że będziemy w wodzie, że może się zdarzyć, że tam będziemy w pobliżu, ktoś nas <laughs> rzuci czy coś, no to nie będziemy wyglądać po wstaniu.
O, zdarza się taki, to najczęściej panowie sobie takie żarty robią, prawda?
Tak, po wstaniu nie będziemy wyglądać jak panda.
Ale to są fajne żarty. No. <laughs> Julia Gąstaw, Julia, ślicznie Ci dziękujemy. Pani Julii, y, modelce również bardzo dziękujemy.
Modelce naszej też bardzo dziękuję.
Dziękujemy.